Jeżeli chodzi o basen, jeszcze była informacja, że zrobił pan, jakby przygotowywał się na tą kontrolę i tutaj już padły też no, takie informacje, że to jest co roku ten problem występuje. Czy może pan go tak dokładniej zidentyfikować, w sensie w którym miejscu jest i czy zrobił pan coś więcej niż robiono dotychczas, żeby przygotować basen na to badanie po tym momencie, kiedy on jest nieczynny?
Muszę powiedzieć, że zrobiłem więcej, ponieważ no, została przegrzana woda i jeszcze dodatkowo, yy, dodatkowo przechlorowana została cała instalacja. Yy, dodatkowo jeszcze yy, gu, gu, yy, yy, głowy od pryszniców yy, zostały też yy, wyczyszczone i yy, umoczone w płynie antyseptycznym. No niestety, no, a, a mimo tego i tak stężenie okazało się wyższe bakterii niż w poprzednim, w roku poprzednim, więc, więc tak naprawdę przyczyna tutaj to, nie wiem, no już chyba naprawdę wynika z tego, że no basen już nadaje się do wymiany, te, te całe, całe, cała instalacja, cała sieć wodna została, musi jednak ulec wymianie, ponieważ no jedyne, jedyna rzecz taka, no to, że przez ten rok od mojego funkcjonowania to jest pierwsze zamknięcie przez Sanepid i można powiedzieć, że jedynym takim, jeżeli to można nazwać w ogóle pocieszeniem, to to jest naj, jeden z najdłuższych okresów spółki, który w ogóle działał bez przerwy, więc do tej pory to nawet co roku były zamykany, odkryty basen, w tym roku odkryty basen nie był zamknięty, więc przeszliśmy to ciężką pracą naszego, naszej załogi, naszych konserwatorów. Naprawdę, no ja też osobiście dopilnowywałem, starałem się, że no naprawdę to była moja, to moje oczko w głowie, żeby nie dopuścić do zamknięcia basenu, żeby uchować się jakoś do końca, do końca funkcjonowania yy, no tego, tego starego budynku, do, do, żeby dotrwać do tego remontu bez zamknięcia, no ale się, się nie udało niestety.